Historia tego miejsca jest dosyć tragiczna, trzeba to powiedzieć, dlatego że w XVIII-XIX wieku tutaj ta okolica to była po prostu okolicą militarną. Tutaj było bardzo dużo placów, na których żołnierze ćwiczyli. Odbywały się tutaj różne manewry wojskowe. I cały ten ciąg ulicy tutaj Hasenheide właśnie z tą jak gdyby taką wojenną czy wojskową historią Prus bardzo mocno był związany. W roku 1940, tuż przed napaścią Niemiec hitlerowskich na Francję, Adolf Hitler wydał zlecenie na zbudowanie tutaj tego przybytku, który za mną stoi. To była taka forma kaplicy, ale pogańskiej, bo to nie było w żaden sposób konfesjonalnie związane. To nie jest żadna kaplica ani katolicka, ani ewangelicka. I nigdy też ten obiekt nie był wyświęcany. Po to, żeby móc w sposób godny i niezwykle uroczysty tak zwanych bohaterów wojennych, oczywiście niemieckich, którzy by ewentualnie polegli w trakcie II wojny światowej, tutaj chować. Do tego nie doszło, ponieważ jak wszyscy wiemy, historia II wojny zupełnie inaczej się potoczyła. Obiekt wprawdzie wybudowany był w 1940 roku i oddany do użytku z wielką pompą, ale koniec wojny w Berlinie był po prostu masakrą ludności tubylczej, która przez nazistów jak bydło armatnie została po prostu wydana na rzeź. To można mniej więcej porównać z tym, co działo się w trakcie i po Powstaniu Warszawskim, ten cały eksodus i ucieczka przez kanały i tak dalej. To podobna historia tutaj w Berlinie się rozegrała, gdzie na przykład były całe stacje metra z powodów strategicznych przez nazistów zalewane wodą, w których to stacjach na przykład ludność tubylcza się ukrywała, względnie chroniła przed Bombami i tak dalej, i czasami setki, czy wręcz nawet tysiące osób ginęły w ten sposób, nie mogąc wydostać się na zewnątrz. W związku z tym tutaj, na tym cmentarzu, który budowany był w celach, że tak się wyrażę, militarnych, leży pochowana ludność cywilna w masowych grobach po kilkaset osób, z których czasami po kilka osób rozpoznano. Jest to bardzo mało znany fragment bardzo tragicznej historii własnej Berlina.
Na początku było wszystko takie nowe, nowe zajęcia, całkiem nowe twarze, osoby. Wieczorami mieliśmy rano i wieczorem zajęcia po 3 godziny, a w międzyczasie obiad i przerwę. W tej przerwie chodziłyśmy na zakupy, odpoczywałyśmy. Rano miałyśmy zajęcia z jedną z reżyserek, a wieczorem z drugą reżyserką bądź z panem Olkiem. Wtedy już robiłyśmy jakieś takie bliżej tego, co tu będzie. Tak przez pierwszy tydzień to były bardziej takie zapoznawcze gry, takie, żeby się po prostu zbliżyć ze sobą, z tą grupą niemiecką. Już w drugim tygodniu to była taka monotonia w sumie. Także ojeny, przyszedł taki kryzys. Tak rano wstajemy, ojeny, trzeba iść na te zajęcia, ojeny, jak nam się nie chce. Już tylko odliczałyśmy godziny do tej przerwy. I tak przez ten drugi tydzień to tak pod koniec już jak znowu zaczęłyśmy tak dostrzegać, co tu się będzie działo, bo na początku to było takie chaotyczne. Tu robimy jedno ćwiczenie, tu robimy drugie ćwiczenie, tam jeszcze inne. Ale już w trzecim tygodniu, kiedy zaczęły nam się próby wieczorne, Kiedy <laughs> miałyśmy te poranne takie, że mogłyśmy więcej czasu pospać, dłużej poleniuchować sobie, to już tak bardziej było takie, mi się bardziej ten rytm właśnie wieczorny podobał, bo wtedy była również grupa niemiecka, bo rano niestety oni mają szkołę, więc my tylko pracowałyśmy, a później trzeba było jeszcze raz to samo odgrywać, bo im trzeba było pokazać, a tak to wieczorem oni byli wszyscy i pokazywałyśmy od razu wszystko.
Nasz warsztat teatralny jest pierwszym projektem w tej lokalizacji, nowej lokalizacji, która dopiero rozwijana jest i docelowo ma stać się nowym centrum kultury tutaj w tej dzielnicy, w tej części miasta w Berlinie, Neukölln, gdzie bardzo dużo Polaków mieszka i w dalszym ciągu się osiedla. W pobliżu mamy Polską Misję Katolicką, nuncjaturę papieską. Wszystko to są przybytki niezwykle ważne dla Polaków mieszkających tutaj w Berlinie, ale też oczywiście i dla okolicznej ludności. Chcemy pokazać i zaprosić do współpracy przy realizacji polsko-niemieckich projektów tutaj właśnie mieszkających ludzi i rozpoczynamy z projektem młodzieżowym po to, żeby tą lokalizacją, która przez wiele lat stała pusta, w sposób świeży, niezużyty i niekonwencjonalny zająć się i pokazać, w jaki sposób do kultury pamięci, trochę może w przestarzałej formie, młodzież podchodzi. To nam daje dużo do myślenia, żeby później w przyszłości wiedzieć, w jaki sposób dalej możemy pozyskiwać młodych ludzi do kooperacji tutaj właśnie w tej lokalizacji, czy to z Polski, czy stąd.
Szybko, szybko się zaaklimatyzowałyśmy, bo to jest bardziej park. Tu już nie odbywają się takie pogrzeby normalne. Tu ludzie przychodzą pospacerować, pojeździć na rowerze. Tam dalej jest taka polana, na której można pograć w piłkę, pobiegać sobie. Więc to też dało nam tak, że szybciej, szybciej jednak się zaaklimatyzowałyśmy. No ale wiadomo, tak pierwsze takie wejście, Boże, cmentarz, no gdzie to u nas w Stargardzie na cmentarzu grać? Tak my tu śpiewałyśmy, jogę ćwiczyłyśmy, tu jogę ćwiczymy, a tu ludzie idą ze świeczką na grób.
Dla mnie to jest najważniejsze właśnie zająć się jakby może nie tylko historią, ale tą atmosferą, tym powietrzem, tym zapachem, tym budynkiem, tym gmachem jakby i pracować z nim i spróbować jakby ten zły duch jakby tutaj przemienić na jakąś możliwość nowego ducha właśnie przez młodzież, którą może tutaj wprowadzić nowe życie, szczególnie tutaj młodzież z Polski, młodzież z Niemiec. To jest właściwie ten przekaz, przeistoczyć ten budynek z tej czarnej przeszłości, z tej ciemności na początku do jasnej, może ewentualnej przyszłości.
Wrażenia są niesamowite. To jest takie dla nas rodziców doświadczenie, a przede wszystkim doświadczenie nowe dla naszych dzieci. No bo nie oszukujmy się, w takiej formie teatru brały udział po raz pierwszy. A najbardziej nas to cieszy, że cieszą się nasze dzieci i są bardzo szczęśliwe, zadowolone.
No przede wszystkim wielkie brawo i respekt dla młodzieży ze Stargardu, bo oni były tutaj od początku jakby tą no, samą dźwignią i jest ten centrum tego projektu w ogóle, bo oni mogli pracować i pracowali bardzo mocno i długo przez całe te 3 tygodnie, dlatego bez nich by w ogóle ten spektakl by się nie udał, bo tutaj młodzież z Berlina miała ograniczenie, bo mieli już szkołę i mogli tylko przychodzić na zajęcie po szkole, mieli też różne inne sprawy, także tutaj właściwie tylko poprzez młodzież z Stargardu mogliśmy ułożyć takie jakby konstrukcję tego przedstawienia i oni przecież byli już także przygotowani, bo już pracują tam długo w Młodzieżowym Domu Kultury, także tutaj widać, że byli już przygotowani technicznie też pod względem tańca i aktorstwa do tego i mogli temu sprostać w tym krótkim okresie czasu. To jest rewelacyjne, powiedziałem.
Oczywiście, że zmęczona, bo daję z siebie wszystko na każdym spektaklu, na każdym takim wydarzeniu. A szczęście daje mi to, że inni widzowie są zadowoleni, że gratulują nam tego, co udało nam się zrobić przez te 3 tygodnie. No i czekamy na jeszcze więcej takich propozycji.
Jest pan w stanie puścić córkę na kolejne warsztaty?
Ojej, naprawdę jesteśmy my, rodzice. Ja mówię w imieniu rodziców, ale wiem, że oni by powiedzieli to samo, że jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni i na takie warsztaty to z otwartymi rękoma jesteśmy dzieci puścić.
Dziękujemy w imieniu całej grupy za warsztaty i za cierpliwość do nas.
Dziękuję za cierpliwość do mnie. Dziękuję bardzo.
Ja już od samego początku mówiłam, żeby w trakcie realizacji tego projektu zastanawiać się nad możliwymi formami kontynuowania albo rozwijania tej współpracy w przyszłości. To mogą być bardzo różne inne projekty. Tutaj po raz pierwszy realizujemy projekt stricte kulturalny w tej hali i przez to też, przez ten projekt dowiemy się w ogóle, jak ona funkcjonuje w ramach projektu oczywiście teatralnego, kulturalnego. I znając ją już też mniej więcej możemy lepiej ocenić, jakie następne projekty mogą tutaj być realizowane. Na pewno mogą być to koncerty, na pewno mogą być to projekty taneczne, różne inne formy właśnie tego rodzaju.
Ciężko będzie stąd wyjechać, bo już jednak się tak przyzwyczaiłam do tych ludzi, do tego miejsca.